Siemaneczko, zaczynamy dokładnie tam, gdzie skończyliśmy, a to dlatego, że <laughs> chciałam ci pochwalić, jak jestem super cheatuchem, że postanowiłam powysyłać ludziom prezenty dla szczęścia życiowego, ale no dalej dosyć sporo nam brakuje do eliksiru odmłodzenia i to tak, no bardzo <laughs> sporo. Także trzeba będzie naprawdę spinać dupę w... Co to jest? Co? Chcemy dziecku kupić cymbały, proszę bardzo. Pasuje do takiego debila, znaczy to... <laughs> W każdym razie trzeba się skupić na trzepaniu punktów i oglądać telewizję. Dobra, wbijemy komuś na chatę, nie ma problemu. <laughs> Jezu, cały czas mnie przeraża, że piękny się tutaj zmienia w jakąś Karen cały czas na tym panelu. Ja już jej nie chcę w moim domu. Ej, autentycznie, ona dorasta i ona z tego domu wpierdala, bo mnie straszy. Za 11 dni i cię tu nie ma. Nie macie. A dziecko śmierdzi, mogę je umyć. Nie no, mogę pryskającą umywalkę. No przecież nie będę dla niego kupować wanny, jeszcze tak mnie nie powaliło, nie? W ogóle, chwila. Co ty robisz? Czemu kościlda myje zęby w ziemniaczanej piwnicy? Co to jest? Rakiet i Rakiet, jakie mogą mieć nazwisko, już wiem. Damy im z myślnikiem. Pytanie, czy to jest małżeństwo po rozwodzie, czy może incest is wincest? You never know. Właśnie, jest wiosna. Wiosna, piękniejszy wieje wiatr, wiosna. Trzeba zrobić zdjęcie na ścianę. Ja patrzcie, najpierw byłam w kostiumie, a potem w menelskim ubraniu. Ach, cudowne wspomnienia. Dziecko? Super Szaja i Parker Prudence spodziewają się dziecka! O! Penny Racket Racket i Dudley Racket Racket zgodzili się na szybki ślub z powodu dziecka. To brzmi jeszcze gorzej, jeśli pomyślę, że incest is wincest. Napraw kościół, przeczytałam napraw kościół. I miałam takie, well, to nie jest takie proste, to może trochę <laughs> zająć. Dobra, kolejne pragnienie spełnione klocki. Kobieto, ale jak my mamy zbierać na godne życie, to nie możemy wydawać na dziecko. Wydawanie pieniędzy na dziecko nie ma nic godnego. Powiedziała osoba, która <laughs> aspiruje na zostanie pedagogiem. A ty napraw ten kościół po szkole. <laughs> Takie tam zwyczajne popołudniowe zajęcie. <gasps> Właśnie mieliśmy przyjść jajkami cokolwiek. Dom tego typa. <gasps> Gdzie on mieszka? Jak mu tam jest? Cordell Mac coś tam. McNugget. Gdzie mieszka Cornell McNugget?
2 hours later.
Kurde, ukrywa się pewnie przede mną. Boi się mojej mocy.
3 days later.
Bez kitu, no żaden domek mi się aż ten. Żaden inny... Może... O! Znalazłam cię. A, czyli jak nikogo nie ma w domu, to nie mogę... To właśnie tym lepiej, jak nikogo nie ma, żeby rzucić teraz jajami. No...
Dobra, to będę tutaj stała i będę czekała, aż ktoś wróci, żeby obrzucić jego dom jajami. <laughs> Bo tego chce ode mnie gra. O! Akurat ta bździągwa wraca. Dawaj, wejdź do domu, już. No nie rozmawiaj z nią, już tylko jaja. Jaja. O, już, małe dziecko jest w domu, jakże mi przykro. Pff. Ignorują mnie. Co? O nie, dziecko na linii ataku! <laughs> Udany psikus. Wow, niesamowicie. A teraz, o, będziemy ją biodegradować. Zapukaj do niego. Puk, puk, otwórz mi, chcecie po... Znaczy, nie wiem, czy to może postać to nie jest najlepsze <laughs> słowo. Biodegeneru. Nie! Co tu robi policja? Wy, chuligani, myślę, że są się tacy cwani z tymi swoimi głupimi psikusami. Cóż, stróże porządku miasta Twinbrook są tu, by się z tym... Nie umiem czytać, tak. <laughs> No, miałaś się uczyć tej charyzmy, Zostaw swoje dziecko w spokoju. Znaczy moje dziecko, znaczy... Ucz się charyzmy. <laughs> Masz szlaban. Try me, bitch! Chodź tu. No. A mam gdzieś, że mam O, nie wydaje mi się, panienko, masz szlaban. Możesz jej powiedzieć, że nie ma szlabanu? Bo nie chcę, żebym... O, zwolnij. Jesteś zwolniona z mieszkania w tym domu. Nie no, wiadomo, ze szlabanu, ale nadal... O, tak będą ze sobą rozmawiać? Super. Nie no, Rewelajta, 20 na 10. Co to jest za muza? Duchy? <gasps> Jest tu! <laughs> Przyszedł mi myrdolić kartofla, ej, ja nie wierzę, co za mąż, co za ortodoks, czy jak mu tam było. No i o, przeszkadza ci, że dziecko płacze, no przepraszam bardzo, że zrobiłam sobie dziecko z samą sobą i jest głośno. Miałam powiedzieć, no przepraszam, że to jest twoje dziecko, ale tak sobie właśnie w ostatniej chwili przypomniałam, że nie jest jego dziecko. Sama mam ze sobą <laughs> dziecko. Dosyć długo idzie nabicie tego jednego punktu. <gasps> Mi już chodzi, dobra, nie obchodzi mnie to. Ja chcę postarać się o dziecko! Ej, on nie jest w końcu moim mężem? A, trudno. Dawaj! Dziecko ducha! Dziecko ducha! Dziecko ducha! Dziecko ducha! <laughs> Tak! Tak, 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 tak! Hell yeah! O nie!
Ogarnął, że będzie ojcem i już spierdala, nie? <laughs> To jest takie, ja o, będę ojcem? Well, fuck this shit, I'm out. <laughs> O, tak było, nie zmyślam. Kolejny dzień. Kolejne pielęgnowanie podziemnej <laughs> hodowli. Ale zobaczymy, było 18 i zaraz zobaczymy, bo jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ulala, sporo plonów. Praktycznie wszystko z... Hello there? <laughs> Buthog Butternut. Boże. Niech będzie Bożena. Gra zadecydowała, to jest Bożena. Obiekt Bożena. <laughs> Pozdrawiam wszystkie Bożeny. Jezu, masz mały psycholu. No. Niech ci służy, mogę go nazwać. Nadaj jej imię... Czy on może być potem w związku z tą lalką? Jeśli tak, to zabawmy się w Pride Month, imię chłopięce Fluff. Zawsze chciałam mieć partnera imieniem Fluffy. Hashtag I tell you. 35 i to prawie dwudziechę mamy. Prawie dwudziecha do przodu. U la la la. Ja mam ziemniaki. U la la la. Tobie zostały tylko flaki. <laughs> Czujecie się teraz obrażeni? Powinniście. Bal jest o 18? <gasps> Ojeny, tak dzisiaj... Dobra, nie będę udawać, że pamiętam, ale jest bal. Czy my chyba idziemy z nią na bal, co nie? Jakaś taka lamerska ta impreza, z tego co słyszę. Gdy pięknie tańczyła. O tak! Yes, girl! Jakieś random nie obchodzi mnie to, ale to widzę w ogóle dwóch emerytów i pies robią nam za przyzwoitki na studiów. <gasps> Jak on wykręcił tą laską! I do tego jest głodny, chciał go pewnie zabić, a potem zjeść. Starzy ludzie są straszni. O, królową balu! Łup, łup! Chcę, żeby na świecie zapanował pokój. Ona tak mówi tylko dlatego, że oni wiedzą, że ona ma ten, wiecie, statek kosmiczny w ogródku. <laughs> I mogłaby, wiecie, tak trochę wszystkich się ich pozbyć jednym krótkim kliknięciem guziczka, tak że musi, wiecie, ich po prostu zapewnić, że to, totalnie, totalnie, kocham ziemię, kocham człowieków. Człowieki najsuper. Sara przynosi mi piękny poncz przez cały wieczór, powiem się, że ona dobrze się bawi. O, one są takie słodkie. Piękna jest naprawdę urocza dla Simoniu Sara, nie opuściła jej boku przez to. Moje słodziaki. Dostaniecie po prostu najpiękniejszy ślub ever. W sumie jestem ciekawa, czy mogą jakoś inaczej mogą wyglądać te dialogi, bo pamiętam, że jak oglądałam u Młoteczki serię, to tam właśnie ciesz ich syn z tą ściumcildą mieli właśnie też takie super fajne TT. Naprawdę to jest znowu to samo. Więc jestem po prostu ciekawa, czy może być tak, że pójdą, ale na przykład będą mieli jakieś tam, że bla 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 i że się nie lubią, że wreszcie tańcem szlaban za godzinę, mam to gdzieś. I don't give a fuck. Studniówka jeszcze trwa <laughs> według tego, także ja się nigdzie nie wybieram. Zobaczyć ducha. No well, Jak urodzisz swoje dziecko, <laughs> to zobaczysz, bo będzie duchem, także wystarczy, troszkę poczekasz, you know? Zgań. O Jezu, daj jej spokój, ale z ciebie gderliwa bździągwa. Jednak kiedyś będę taka gderliwa, jak będę miała nastoletnią córkę, proszę, niech ktoś mnie zdzieli, naprawdę. Ty wiecie, nie żeby było tak, żebym się nie chciała tym przejmować, ale Jezu, no studniówka była. Kobieto, nie zesraj się, że troszeczkę później wróciła do domu or whatever. Dobra, dziecko nauczyło się srać, mogę już więcej się nim nie przejmować. Halleluja! <laughs> Miały w strojach tych, co? W strojach wierzchnich. Nie, ale zostawię. Nawet wiecie co, będzie tutaj taki przerywnik. Ale chwila. Mowę obiec on. Zdjęcie jest troszeczkę większe, ale wiecie, chodzi o taki przerywnik, tak? Że między tymi zdjęciami miała miejsce cudowna studniówka, się stała magia. A koronę postawię na... O, nie postawię na sofeczce, a jak wyłączę Move Object Zone. <laughs> O, nie mieści się na sofeczce. Wiecie, jakby zrobiłabym jakąś półeczkę w jej pokoju i tak dalej, ale ona nie ma swojego <laughs> pokoju. Co, że wiewiórka zaciążyła? Nie, no tak, ty jesteś w ciąży, zapomniałam. <laughs> Czasem, że wiecie, że wiewiórka w ciąży jest takie, o tak, super i tak dalej. Ogródek, ogródek, ogródek. Ogródek, ogródek, ogródek. Ogródek i ogródek. O nie, zdechł nam ziemniak bez ogródek. To był, podejrzewam, jednym z pierwszych. Nie. He's dead. <laughs> He dead, boy. He dead. No, ej, widzicie, ona nawet płacze. Ona płacze, że ziemniak obumarł. To jest prawdziwy ziemniak, tak? O Boże, ale ja ci współczuję, kobieto. Wyhodować zakazany owoc to swoją drogą. I co tam jeszcze chcesz od życia? Nauczyć gotowania do dupy jakiś zakazany owoc. Trzeba by poszukać najpierw nasionków jakichś. Najlepszym miejscem do szukania takich rzeczy jest cmentarz. O! Dobra, jest skałka. Skałka to też jakiś dobry syf. Co prawda nie zasadzę jej, ale zawsze się jakoś wzbogacę. O, nasiono! Pójdę jakby, wiecie, o, do komisu pójdę, sprzedam się. <laughs> I zobaczymy co i jak z tego. Nasiono! Któreś z nich to musi być to nasiono, które by... Tak. 300 za co naprawiony kocioł? Jej! Kościół <laughs> jest naprawiony! Świat jest piękny again! Dobra, i tutaj jest, że zakazany owoc. Czy my wiemy, co to jest? Nieznane rzadkie nasiona i nieznane nasiona specjalne. Trzeba będzie w takim razie po prostu zasadzić, a to co jest?
Przynieś świetny plon. A moje ziemniaki... Wszystkie moje ziemniaki są świetne, hamanie. Ale dobra, idźmy do eliksirów. Sprzedajmy kamienie i może być jakiś fajny eliksir do kupienia. Na przykład eliksir bycia czarownicą czy coś? Co to jest za gówno? Czy to przypadkiem nie jest z podróży, wiecie, jak możecie sobie grzebać w ziemi i tak dalej? Ewentualnie ziemia ma pryszcze. <laughs> Sadgę. Fontanny młodości. Kloner? Nigdy nie użyłam klonera, dlatego że jestem piczką. Ale teraz to się zmieni. Dawaj, lecimy do domu użyć klonera. Ej, to jest dobry bajer. To jest chwila wielkiego umysłu. Czy jeśli ziemniak jest teraz w ciąży i ją sklonuje, to czy klon też będzie w ciąży? Ergo będę miała więcej dzieci duchów? Jak to nie mogę? Co? Czyli ta gra to przewidziała i nie mogę? Nie mogę, bo jest... Pewnie dlatego, że jestem w ciąży. Co za bullshit. Ej, ale Ale mnie teraz gra wkurzyła. Ale mnie teraz gra wkurzyła. A to miało być takie piękne. A to miało być takie piękne, tutaj klonowanie z zarodkiem w środku i w ogóle i bum szakamaka i... Oczywiście gra musiała... Nie. Sadkę, naprawdę sadkę. Ja w każdym razie półkę na książki kupię, bo się nam faktycznie może przydać. Do tej jednej nauki gotowania. Dobra, czytaj, gotowanie to sztuka. <laughs> I przypomniałem się ostatnio, nie wiem, kto z was oglądał Rogate Rancho, ale tam jest ten cały Alameda Sleep i on właśnie ma takie kobiety śpiewają, coś tam ptaszki śpiewają, a jodłowanie to sztuka! Z szacunkiem durnie, bo coś tam ze mnie gość bydlątka ku mnie przybiegną zaraz, bo ja robię. Kto pięknie kradnie bydło, powiedz sam! Ja tutaj, o widzicie, jak ona się cieszy? Ja tutaj. A krówska jeszcze ręce oczy ma.
One pair of pants later.
Dla rogacizny to rewela taki zbój, co robi.
One week later.
Przyjdą, choćby się zapadły w gnój. Ja tutaj. Dziękuję. Thank you for coming to my TED Sing. <laughs> Jezu, i serio nikt nie poniesie tego dziecka, jego nie włoży do końca? <laughs> Nawet jego przyjaciel tam nie chce do niego przejść i mu to... Ten krasnal mi obserwuje dziecko, co nie? To jest creepy krasnal. Właśnie ile jeszcze do wiosny zostało? 2 dni. <gasps> Trzeba totalnie jechać. Trzeba totalnie jechać, zrobić zdjęcie, bo nam się czas kończy. A jakby wiecie, to nie chodzi o to, że po prostu, że jakiekolwiek zdjęcie, tylko właśnie mi zależy, żeby były jakby te tła, żeby jakby kontrolować to, że właśnie jakby nowa pora roku i tak mieć ten taki obraz, jak się rodzina zmieniała. Oczywiście bez męża, bo Nie jest rodzina. <laughs> On był nam tylko potrzebny do zapłodnienia, ale wiecie, chodzi o to, że ona i dzieciaki. Yes. Ciuchy jak od starej z szafy. Lol. <laughs> No czyż to nie wygląda pięknie? Co? Ej, ale ex fucking excuse me, ale to musiała pójść plotka. Czy ja mogę jakieś zniesławienie, czy coś? Bo nie coś, ale ja obrzuciłam jego dom jajami, to jest dalekie od obściskiwania się i ja mam dziewczynę. Nie, ja po prostu poczekam, kupię jakiś eliksir. Czemu ty znasz jakieś niemowlę? Cokolwiek. Gdzie, że myślę, że... O! Jak się moja dziewczyna o tym dowie, może być jej przykro. No, o! Proszę, Nie, naprawdę, jeszcze raz zobaczę wiadomość, że się obściskujemy, a przyjdę do niego z NRS-em w łapie i go zabiję. O, Karl! Ej, nie, ja autentycznie idę, gdzie jest Szaja i gdzie jest jej dziecko. Twoje dziecko zostanie oficjalnie przemianowane na Karla przez K. Jak już wiecie, jak już Karla, to nie oszukujmy się, że to nie jest Karla, tylko Szaja ma małą Karlę, tak. Karla Szajse. Mamy super szajsę i Karlę Szajsę. Nie wiem, teraz spędzę z nią trochę czasu, nie wiem, pochwal, że nie zmieniła się tak totalnie dla dziecka, bo dalej ma super opaskę i fajne gumiaki czy coś. Właśnie chwilę, bo ja miałam posadzić te teje, no przecież im dłużej ich nie sadzimy, tym gorzej. Cała kasa w pindu. Ale dobra, to jest na wyższy cel. To może... O, właśnie, bo to może być jakiś kwiat śmierci, to jakbyśmy ogarnęli gotowanie, to mogłaby sobie zrobić ambrozję. Uuu, yeah. To by było dobre. No dobra, to ja muszę robić jakieś kiblowe pojednanie, żeby spełniło im się to pragnienie zaprzyjaźnienia się z córką z powrotem. Jakby nie ma to jak zaprzyjaźniać się z samych dobrych powodów z własnym dzieckiem. To czy ja rodzę? O, ja rodzę. <laughs> Nie ma tak dobra relacja, czy ja rodzę? O, ja rodzę. O, chłop, no, chciałam dziewczynkę. Dobra, mamy piękny, mamy duży, jaki jeszcze może być ziemniak? Smaczny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Podekscytowany niech będzie. Podekscytowany geniusz. Nie, jesteś zielony! Mogę zostawić to dziecko w szpitalu. Ja chciałam ducha. Chciałam ducha, to dziecko mnie nie satysfakcjonuje. Mogę je wypierdolić. Pretty please. W każdym razie to już jest ten moment w takim razie. Użyj eliksiru, on sobie zostaw to dziecko. No, wyglądało bardziej, jakbyś rzuciła w dziecko z tym szkłem jeszcze. Stworzyła klon. Kto jest oryginałem? Dobra, ale gdzie jest mój klon? <gasps> To jest mój klon.
Przyjazne powitanie. Jesteś moim klonem. Eluwina jesieniaro. No halo, czy mogę cię przywitać i dodać do rodziny, bo ja liczyłam, że ona od razu zostanie dodana do rodziny, ale jak nie, no to muszę ręcznie. Tutaj Sima. Buga, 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 buga! Mamy dwa ziemniaki. Ten ma nawet dyplom szkoły średniej i ma książkę i parasolkę. Kurde, aż... O Jezu, jaki to byłby cheaty, gdyby ona się kopiowała z tym, co mamy w wyposażeniu, czyli miała miała nasze ziemniaki. <gasps> Ale to byłby pokczma. Nawet mają inne cechy. Widzę, pokrywa się kilka, ale nie wszystkie. Ulala. Trochę wiem, ale mają te same kolory, te same znak zodiaku, to samo pragnienie. Kul, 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 kul. Kulkulki. Ktoś pamięta jeszcze kulkulki, czy tylko ja jestem tak stara? Uuu. Jeśli będziemy go mieli jako ducha, będzie większe prawdopodobieństwo, że będziemy mieli dziecko ducha. Ale ja chcę mieć tutaj kolejnego ducha do tego wszystkiego. Mamy już klona, trójkę dzieci. W sumie Luwina. Im bardziej popierdolona <laughs> rodzina, tym bardziej adekwatna. O, achievement! <laughs> Nie wiem, czy wiesz, ale potencjalnie możesz mieć dwie żony teraz w swoim domu, także... Nie wiem, czy chcesz zostać, ale... Mamy jakieś książki. Czy jesteś moją... Co to za jakaś książka fetyszysty? <gasps> Ja z pieniądze! Dobrze, że cię ożywiłam. Byłeś tego wart. Teraz myślę, że trzeba by było zadać w ogóle najistotniejsze pytanie. Jak ja planuję to wszystko tutaj pomieścić? Bo to myślę, że jest naprawdę istotny element. Dobra, okej, duch nie musi spać. Ona nie musi spać, ale duży będzie musiał spać. Szczęśliwy... Gdzie jest w ogóle drugi szczęśliwy? Trzeba ci trochę zmienić imię, bo mi się będzie za bardzo mylić. Szczęśliwy 2. Oni muszą spać i dziecko musi spać, więc przydałoby się zainwestować w rozbudowę domu. Jakkolwiek, w którąkolwiek stronę. <laughs> Tylko jak przy takich funduszach? <gasps> Właśnie, czy ktoś się zajął roślinami? Oh my god! A to dziecko nie powinno w ogóle dorosnąć? Myślałam, że o 18 są, bo on jeszcze przed 18 miał, że jeden dzień. Halo? Dorośnie dzień wcześniej, bo w sumie nie mam już dla ciebie miejsca, także dawaj do góry łapać chmury, czy coś tam takiego. Nie, o, już trochę szalony jeden w tym domu, to się nie dziwię. Naprawdę się nie dziwię. A twój friendolino? Coś ten? Tak chyba troszeczkę dedek, co nie?
On nie powinien tak trochę się w twój rozmiar zmienić, czy coś? Nie, żebym się znała na wymyślonych creepy lalkach, ale no tak strzelam. Dobra, jak nie, to nie, nie będę zmuszać. Ale ty definitywnie musisz się zmienić. Stylista time. <laughs> Śmieszny. <laughs> Jas! Dziecko grzyb! Dziecko grzyb! Dziecko może mieć... Pierwsze słyszę, żeby dziecko w tym wieku mogło być tak owłosione, ale... <laughs> O jas! I będzie... <laughs> Będzie chodzić w takim stroju, żeby odsłaniać swoje zwierzęce walory, wiecie, do panienek. Rar. <laughs> Wygląda jak mały elfik, ja nie mogę. Jezu, jak ja ci współczuję, dziecko, jak ja ci współczuję. Czemu dziecko ma strój do pracy, co? Widzę jak stara na bosaka, ale dalej czemu dziecko ma strój kariery, co? <laughs> Nie, że w takim sensie, że się śmieję z jakby, wiecie, mężczyzny, który nosi sukienkę, bo jest mi naprawdę obojętne, co nosicie i kiedy i jak wam wygodnie, ale... <laughs> To tak on wygląda z tymi włochatymi łapami, to mnie po prostu, znaczy, wiecie, dla mnie to jest powód do śmiechu, sama mam strasznie włochate łapy, śmiesz, są moje męskie łapy, więc jakby... <laughs> Bawi mnie, bo też wyobrażam sobie, że dokładnie tak samo ja wyglądam w sukience. Jezu, umarłam. Umarłam i nie wstaję. <gasps> W ogóle on ma kolejny statek kosmiczny. Cheaty, cheaty, pa, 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 pa. To podchodzi pod cheaty, pa, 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 pa. W takim razie dom czeka rozbudowa.
The next day.
Uff. Dobra, trochę zajęło to wiglowania, szwiglowania i dalej nie jest dobrze, ale powiedzmy, że jest lepiej. W sypialni głównie tylko przemeblowanie, większość mebli z tego salonu kuchnia wyniosłam na piętro, więc jest teraz taka większa kuchnia i jadalnia z oczywiście pięknym widokiem na póły ziemniorów. Na górze jest właśnie kanapa, jakaś roślinka, półka z książkami, kibel, pokój dużego i pokój pięknego. Tak, pięknego. Myślałam, że piękny, ale nie, on jest piękny. <laughs> Właśnie, trzeba teraz ziemniaki jeszcze poustawiać z powrotem. Znaczy z powrotem, jak z powrotem, jak już jest miejsce, trzeba je postawić o tako bardziej. No czy to nie jest piękne? O, dokupiłam dwie szafki, są idealnie zapełnione, po prostu the right amount of ziemniakes.
O, idealny czas, by żyć. Najlepszy czas, by żyć. A i jeszcze kupiłam pralkę i suszarkę, bo zobaczymy, czy ktoś się zdecyduje posprzątać ten syf. Dobra, no to tym widokiem dwóch ziemniaków gdzieś się mijających za no i poszła sobie i mały włochaty ziemniak i wszyscy, dobra, kurde, czy jakieś mogę takie zrobić, nawet o, ściana z ziemniakami, super. W każdym razie to by było tyle, na tyle w sumie, aż tyle szaleństwa w dzisiejszym <laughs> odcinku. Dzięki wam za lajki, komentarze, wsparcie, znacie. O, jest lato, trzeba będzie zrobić nowe zdjęcie. Znowu nie uwzględnię ducha, bo jest nic nie warte, ale uwzględnię naszego klona, bo jest to istotna część naszej rodziny. Szkapki zostało. <laughs> Dziękuję Twitchowym wspierającym Szymonowi, Moru, Seb, Aleksiw i Wiertarci, a także YouTube'owym wspierającym Born for Burning i Paulince. A, jeszcze, że możecie podziękować za to, że ten odcinek jest tak szybko, w sensie, że jest teraz, a nie później. Twitchowym wspierającym, którzy właśnie na Discordzie powiedzieli, że chcieliby trójeczkę, więc trójka panie została wybrana, więc to tak tylko jakby ktoś chciał wiedzieć i na przykład chciałby też mieć jakiś wpływ, to musicie dać mi pieniądze, żebym was brała pod uwagę. <laughs> Okay. <laughs> Czyli was do ziemniaczenia.
Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>